Co?
Szklanko nowe?
Nowe. Co?
Nie, nie, panie Krzysztofie, naprawdę proszę.
Tu pani spojrzy.
Nie.
Tu pani spojrzy.
Panie Krzysztofie, proszę.
Tu pani spojrzy.
Nie no, to to prześlij mi zaraz.
Jest!
Możesz Bluetooth?
Tu pani spojrzy. Co?
Panie Krzysztofie, bardzo proszę.
Ale tylko spojrzyj na te mebelki, no.
Ale mnie nic nie kusi. Jeżeli chodzi o jakieś rzeczy materialne, mnie nic nie kusi, panie Krzysztofie.
Nie, musisz skusić, panie Ewo.
Absolutnie.
Ale czego?
Nie.
Ale czego?
Panie Krzysztofie, ja jestem minimalistką.
A jaką minimalnie?
Ja bardzo dużo rzeczy mam, e, które w domu u siebie bym powywalała. Tak naprawdę na śmieci. Nie ma czym oddychać. A mam dużo mniej rzeczy niż pan, panie Krzysztofie.
Dobra, tam ta scena była najlepsza. Już.
Także ja jestem naprawdę minimalistką i mnie nie skuszą żadne rzeczy jakieś materialne.
Ale na pewno, ale na pewno mnie będzie wspominać.
Cieszę się, że pan ma fajny uśmiech, że troszkę...
Ale będzie pani mnie wspominać. I, i teraz, i powiem, powiem tak, pani Ewo.
Panie, panie Krzysztofie,
Powiem tak.
Idziemy.
Teraz pani nie napisze skargi żadnej na mnie. Jak zobaczyła akurat tego człowieka.
panie Krzysztofie, jeżeli coś będzie napisane, to na pewno nie przeze mnie. Gwarantuję to. I to bardzo dużo. Jeżeli coś zostało pisane, to nie przeze mnie. Ja powiedziałam, tylko do policji napisałam, ale nie na niekorzyść pana. Naprawdę.